Kikół to niewielka popegeerowska miejscowość w województwie kujawsko-pomorskim. Seria tajemnic rozpoczęła się pewnego zimowego wieczoru w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku we wsi Kikół koło Torunia. Joanna Zawadzka wyszła z domu, zabierając ze sobą album ze zdjęciami swojej dziesięciomiesięcznej córki. Odwiedziła swoją koleżankę mieszkającą w bloku obok. Po około dwudziestu minutach Joanna Zawadzka wyszła, mówiąc, że śpieszy się do córki. Od tamtej pory ślad po niej zaginął. Nie wróciła do dzisiaj. Śledztwo wznowione zostało rok temu. Zagadka nie została jednak rozwiązana. Rodzina nie poddaje się od ponad dwudziestu lat. Chce dowiedzieć się, gdzie jest Joanna.
Zgłosiliśmy najprzód na komendę y, do Kikoła. Tam spisali protokół, no i odesłali nas do Lipna. No a w Lipnie policjant mówi tak, a w agencjach towarzyskich to szukaliście? Poszukajcie jej w Toruniu, w Ciechocinku, a nie mówi, żeście od razu tu przyszli. Żebyśmy wiedzieli, że nie żyje czy coś. I żeby te ciało znaleźć, to chociażbyśmy ją pochowali.
Zaginięcie Joanny Zawadzkiej to jedna z najbardziej tajemniczych i dramatycznych spraw w kraju. Znikając, Joanna zostawiła roczną córkę Klaudię. Obecnie kobieta jest dorosła i chce poznać zagadkę zaginionej matki.
Na tej płycie jest studniówka mojej mamy. Zobaczyłam ją pierwszy raz dwa, trzy lata temu. To jest jedyny zapis, dzięki któremu wszyscy możemy zobaczyć na przykład, jak się śmiała. Bo zdjęcia tego nie oddają po prostu.
Joanna nigdy nie przedstawiła rodzicom żadnego mężczyzny, z którym się spotykała. Po dziś dzień ojciec Klaudii nie jest znany. Joanna urodziła córkę w dzień po maturach. Do piątego miesiąca ciąży nikt nie wiedział, że kobieta spodziewa się dziecka. Danych ojca nie ujawniła nigdy. W akcie urodzenia córki w rubryce Ojciec dziecka wpisała imię Krzysztof. Imię wiązało się z miejscowym policjantem, z którym według relacji znajomych Joanny Zawadzkiej miała się ona spotykać.
Kto jest moim ojcem?
No, z tego, co mówiła twoja mama, to twoim ojcem jest policjant, który mieszkał w... Nosił ksywę K. Bardzo często mama nie używała imienia. Miał na imię K. Ja też miałam okazję go nawet poznać raz osobiście. No i on wiedział o tym, że jesteś jego dzieckiem.
Sprawdzono wątek policjanta jako ojca dziecka Joanny. Jednak dwukrotne badania D N A nie potwierdziły jego ojcostwa. Nie był więc o nic podejrzany. W tej sprawie miał charakter świadka. Pojawiły się również informacje, że związek z jej zaginięciem może mieć ktoś ze środowiska przestępczego Lipna. Między innymi dlatego, że przestępcy również chodzili do klubu Pola, w którym bawiła się Joanna. Z tego środowiska miały pojawiać się różne informacje na temat jej losów. Z jednych wynikało, że nie żyje, bo żądała od kogoś alimentów i trzeba było ją uciszyć. Według innych żyje, tylko uciekła z kimś, dlatego wzięła album ze zdjęciami dziecka. Co zastanawia do dziś, wzięła ze sobą album ze zdjęciami córki i wyszła do koleżanki i już nie wróciła. Stąd podejrzenie, że miała spotkać się jeszcze z kimś. Dla kogo te zdjęcia miały znaczenie, być może z ojcem dziecka. Śledztwo w tej sprawie cały czas trwa. Nadzoruje je prokuratura okręgowa we Włocławku, a czynności wykonują policjanci z tak zwanego Archiwum X Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy.